Siemaneczko widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Mam nadzieję, że uda mi się to wrzucić jeszcze w poniedziałek, bo chcę robić daily i jest jak jest. Więc gramy sobie dzisiaj w Bloons Tower Defense. Oczywiście gram sobie w Bloons Tower Defense tam sześć. <laughs> Kurwa, nie wiem jaką grę kupiłem. Nie no, Bloons Tower Defense sześć chyba. Chyba to jest to. Dobra, yy, no to po prostu stawiamy sobie małpy w sumie i to tyle. No i po prostu nie możemy pozwolić przejść balonom do końca. No i to o to chodzi w tej grze. Mówię, ja nagrywam to w sumie już na swoim takim trochę dosyć dobrze zrobionym koncie, więc <laughs> nie ma co. Jakby po prostu zrobiłem to, co chcę robić. Po prostu chcę zrobić daily przez ten tydzień do końca tygodnia, no nie? Nie wiem, zrobię z tego jeden odcinek, czy kilka odcinków sobie z tego teraz nagram, żeby mieć, no nie wiem, dziś, środę i piątek, a wtorek i czwartek coś się wymyśli, no nie? Piszcie, co w ogóle chcecie oglądać na moim kanale, bo nie wiem, co mam nagrywać. I w sumie to tyle, nie wiem, co mam nagrywać w ogóle. Więc no. Po prostu piszcie w komentarzu, co mam nagrywać i pamiętajcie o jednym. Jeżeli zostawicie sto subskrypcji do końca maja, do końca maja, to jem najostrzejszą papryczkę chili na świecie, więc no, chyba warto. I ogólnie to bardzo polecam wam także po prostu zostawić łapkę w górę pod tym filmem, bo może to pomóc nie tylko mi, ale też wam w uratowaniu sobie dnia. Bo ten dzień taki nudny trochę, więc polecam. Robię dla was filmy specjalnie, żebyście mieli co oglądać. Bo YouTube się skończył i nie ma nic ciekawego. Bynajmniej nic nie mogę znaleźć dla siebie takiego ciekawego, więc myślę, że może ten film wam się spodoba. No, <laughs> to chyba tyle. Więc teraz po prostu sobie gramy, rozbijamy balony. No. To po prostu jest to taka gierka sobie na rozluźnienie. No dobra.
Dobra, tu i jeszcze jedna małpa gdzieś. Tu. Mm, tu jeszcze tego damy. Teraz postaciami trochę ugramy to, bo w sumie tu ulepszyć bym mógł, ale po co, jak mogę sobie zbierać hajsy i ulepszać. No nie. Dobra, na razie jesteśmy mm, ustawieni w sumie. Tu nie powinno chyba nic przejść, bynajmniej do tej chociażby czterdziestej rundy z takim już ustawieniem. To w miarę git jest zrobione ustawienie na razie. I w sumie sobie jeszcze trochę pozbieramy hajsu, później już lecimy po prostu w postaci takie, które trochę game changerowe mogą być. No, na razie to łatwiutko jest, bo w sumie mamy to. Mm, git jest naprawdę zrobione, jak tak patrzę. W sumie teraz co? To upgrade'ować, tutaj jeden upgrade, tutaj kilka upgrade'ów i te bomby tylko ulepszyć, no nie? I wtedy to już jest zbieranie hajsu po prostu. Mm-hmm. Tego robimy pod extra range, a tego robimy pod siłę. Jakby po prostu. Dobra, no na razie łatwiutko powinno być, no nie?
To tak wygląda w normalnym tempie, hehe, tak wam pokazuję, nie wiem czemu. Po prostu nie wiem. Na razie to łatwiutko jest, no nie? Na razie łatwiutko. Yy. No dobra, tu jest na razie łatwiutko też. W sumie. No. Nie wiem co mówić po prostu podczas tego materiału. Tak po prostu nie wiem co mówić i tyle. Dobra. To teraz dwa koła zbieramy. I w sumie później jest zbierany już tak łatwo. W ogóle ile kosztuje? Super. A, dwa pół, dobra. O tak. No to tak, na pewno tutaj to. I teraz to. I jest już tutaj w sumie zrobiony gites. Teraz zbieram tysiąc siedemset. Tak wygląda po prostu granie w tą grę, no nie? Zbierasz hajsiwo, żeby ogarnąć sobie dobre postacie. No bo tak to działa. I w sumie tyle. <laughs> Mm. To jest S, no nie? Już tutaj pięćdziesiąta runda to jest na pewno zrobiona. No bo w sumie nie mam nic do stracenia, no nie? Ty, bo tu mogę być. Czekajcie, teraz zauważyłem. Czy to będzie działało? O cholera. <laughs> Zobaczę, czy to zadziała. Ta, działa. S. To, to tego nigdy tutaj nie, nie zauważyłem. No nie, zapomniałem o tym, że tu woda jest. To w sumie już S. No nie. Teraz tego bym pod to, bo tak. I tu raczej nie powinno być żadnych problemów.
Nie powinno być tu żadnych problemów na razie. Mm. A teraz trzy tysiące trzysta. Bank. I już jesteśmy ogarnięci, no nie? Tu po trzy koła to będzie już sześć tysięcy. sześć tysięcy zbieramy. Tak od razu w sumie, bo czemu by nie? I tak tu nic nie może przejść, bo nie ma jak przejść. Chyba że jakieś kamo, ale raczej nie. No, raczej nie. <laughs> To S. Ogólnie. I co? Teraz jest tylko zbieranie na najlepszą postać, na którą będzie po prostu wydany w chuj hajsu. No i tyle. Bo co ja mogę więcej powiedzieć? No nie. I się uda bez straty nawet jednego. Tutaj po prostu nawet żaden czerwony balon nie przejdzie. Yy, tylko teraz gdzie go postawić? Tu w sumie, bo to na trzy T yy, siada. No to tak, żeby kamo rozwalał, żeby nie mieć tu z tym żadnych problemów. Yy, w tym momencie to jest S. Raczej ta kamo nie powinna mnie rozwalić, bo są ładnie ogarnięte. I co? No odcinek trwa już dziesięć minut, więc teoretycznie mógłbym po prostu po skończeniu tego yy, skończyć materiał, ale już dokończymy po prostu to wszystko. Dopóki nie przegramy, a to pewnie się jakoś stanie w siedemdziesiątej, osiemdziesiątej rundzie, czyli już jak będziemy po prostu na free playu grali. Więc no, film będzie trwał pewnie około dwudziestu minut, bo w sumie nie wiem, co mam innego tutaj zrobić. No nie. Dobra, imo, imo się uda, ale jeszcze na wszelki wypadek dam tutaj ninja po prostu. No, i już mam free playa, więc no. Nie wiem pod co zrobić, ale imo pod double shota robimy. Bo w sumie no. Nic nie mam jeszcze ogarniętego dobrze na maksa, więc to jest ten minus, że tego nie mam na maksa walniętego. Ale no. Jak śpiewam, nie rozumieją nic. Dobra, lecimy pod Ultra Juggernauta, to będzie czternaście tysięcy.
To czternaście koła? Czy czekajcie. Mm. Dobra, no to po prostu. Teraz zbieramy na Ultra Juggernauta i już mamy im osiemdziesiąty. No. To w sumie na tym polega ta gra, że nie ma nic trudnego, po prostu trzeba dobrze ustawić małpy, no nie? To jeszcze damy tych dwóch tutaj, żeby nie było żadnego problemu. I, i no. I mogę jeszcze dać tą małpę. W sumie już teraz to jest S, później tylko je będziemy ulepszać, ale to już jak będziemy mieli Ultra Juggernauta, bo nie chcę się ich teraz ulepszać. No nie. Więc najpierw piętnaście koła zbieramy i jest S. Wtedy już do końca. No. Więc to po prostu o to chodzi w tej grze. Jak już widzicie. <laughs> W sumie mówię to któryś raz, ale po prostu nie wiem, co mówić, no nie. Mm. Można jeszcze mm, gdzieś tutaj Gluganera postawić. Z przodu najlepiej go gdzieś dać. Tak. Tu w sumie. Bo Gluganer tu będzie też zawsze coś pomagał. Co prawda bez ulepszeń to on tam pomaga tyle co nic. No dobra. To akurat bez znaczenia. Mm, no. I piętnaście tysięcy już jest na naszym koncie. No i w tym momencie to już raczej tego nie przegramy. To najpierw Gluganera dajmy tak. Mm. Tu pod Moabu będziemy szli. Mm. Tego totalnie nigdy nie ogarniałem. Ale zazwyczaj to po prostu leciałem w ten sposób. W ogóle... Dobra. Tu w sumie... Kuźwa Discord. Mm. Dobra, tam to...